Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Kolejny dzień, kolejna garść informacji ze świata New World. Tym razem Q and A z Discorda. Twórcy gry, a w zasadzie to deweloperzy gry, wyjawili nam troszkę e, sekretów. Na pierwszy strzał leci Dark Matter, czyli materia, którą wszyscy farmimy po to, aby ulepszać nasze artefakty, czy to nazwane przedmioty. Twórcy zauważyli, że gracze hardkorowi pozyskują bardzo dobre ilości tej materii e, i dobre ilości materii generalnie zużywają. Z kolei leży gdzieś tam problem wśród graczy casualowych i chcą się ukłonić w kierunku tych graczy. Nie wiemy dokładnie, w jaki sposób, natomiast odkryli kartę odnośnie samego napadu na posterunek. Tutaj tej materii będzie więcej po zakończonym napadzie na posterunek na pewno, ale też nie wiemy, jakie to będą ilości. Artefakty i ich drop. W sezonie czwartym artefakty będą miały coś takiego jak bad luck, czyli jeżeli przez dłuższy czas nie będziecie mogli wydropić swojego upragnionego artefaktu, czy to z P V P tracka, czy z jakiegoś moba, dunga i tak dalej, i tak dalej, to będzie się nabijał bad luck i po prostu wasze szanse na wydropienie tego artefaktu, na zdobycie go będą rosły, im dłużej go nie będziecie mogli pozyskać. Triale i areny P V E, czyli takie wyzwania dziesięcioosobowe i areny, które otwieramy przy pomocy orbów. Brak jakichkolwiek planów na poprawy dropu na ten moment. Ja trzymam kciuki, żeby w przyszłości tutaj coś się zadziało. P V E triale, tutaj wiemy, że będą mutacje, więc na pewno coś się zadzieje, ale z kolei jeżeli chodzi o areny, no życzę sobie i wam, żeby w przyszłości był to content dla solo gracza. Globalny depozyt, tutaj brak jakichkolwiek planów, tego tematu na razie nie tykają, zostawiają w takiej formie, jakiej jest, czyli po prostu rozkładamy sobie przedmioty w takich depozytach, w których chcemy dane rzeczy trzymać. Soul Triale, czyli to takie wyzwania, tak są bodajże wyzwania duszy w języku polskim, to są części głównych wątków fabularnych na ogół i tutaj trwają rozmowy na temat tego, aby dać możliwość ponownego robienia tych Soul Triali, ponownej walki z bossami, których spotykałem w trakcie głównego wątku fabularnego, czyli po prostu będzie to rozszerzenie solo contentu, no i to jest coś, o czym rozmawialiśmy wielokrotnie na streamach, tak po prostu już dawno powinno być. W sezonie czwartym P V P track będziemy nabijać szybciej, dzięki czemu będziemy pozyskiwać więcej dropu, więcej golda, więcej materii, więcej jakichś materiałów i tak dalej, i tak dalej. Podejrzewam, że też jakiś mały rework samego dropu trzeciej ścieżki się pojawi, ponieważ no mówmy się, na trzeciej ścieżce nie leci, nie leci za dobrze. Chromatic Seal, czyli te chromatyczne pieczęcie, pozostają trzy chromatyczne pieczęcie na ulepszenie nazwanego przedmiotu, z tym się nic nie zmieni. Z kolei twórcy odkryli karty, że będzie więcej sposobów pozyskiwania takich pieczęci, więc szykujcie się, będzie łatwiej.
Odlewy gipsowe. Będą zmiany na odlewy gipsowe, ale nie w sezonie czwartym. Odlewy gipsowe w tym momencie dają nam maksymalnie Gear Score sześćset dwadzieścia pięć, czyli tak naprawdę na, w zawartości endgame'owej są bezużyteczne. No ale w sezonie czwartym jeszcze tego nie dotkną, pewnie sezon piąty, sezon szósty gdzieś w tych, w tych miejscach. Wojny customowe, custom wary, to jest coś, na co czekamy już bardzo, bardzo długo. Ale wiedzieliśmy już też od dawna, że wojny customowe są na kolejnym etapie po całej rozgrywce cross-serwerowej, międzyserwerowej. W tym momencie mamy międzyserwerowy napad na posterunek. W sezonie czwartym od dwunastego grudnia będziemy mieli cross-serwerowe areny trzy na trzy i wszystkie dungi w grze, więc prawdopodobnie po tym dostaniemy te e, wojny customowe, ale nie ma jakby takiej jednoznacznej informacji, kiedy będą to e, wprowadzać. Self-heal, moi drodzy, czyli to leczenie, które wykonujemy sobie sami, wykrętne uleczenie, czyli Shirking Heal, tutaj będzie nerf już w najbliższej aktualizacji prawdopodobnie, czyli być może teraz, jak ten film nagrywam w niedzielę dwudziestego dziewiątego, no to w środę już prawdopodobnie będzie na to łatka, tam jest błąd, który sprawia, że po prostu Shirking Heal leczą za dużo. Z kolei w sezonie czwartym pojawią się zmiany na cały amulet Ankh i na Leeching, czyli Ankh nie będzie oddziaływał na wszystkie źródła leczenia, jeżeli oczywiście okaże się, że taka zmiana jest potrzebna, ale gdzieś te informacje już nam się przewijają. Utrzymywanie terenów. Podobno będą zmiany i zostanie to utrudnione tak, aby jedna gildia nie miała tak łatwo z utrzymywaniem wielu terenów, tak? Nie wiemy jeszcze, nie znamy zasad, nie wiemy, jak to będzie wyglądało, ale coś takiego twórcy szykują, chcą, aby większa ilość gildii miała tereny na mapie. No ja podejrzewam, że mogą się pojawić jakieś um, utrudnienia w ucinaniu być może nawet obrażeń, czy otrzymywanych obrażeń, czy może po prostu, jeżeli będzie chodziło o ilości golda, które będzie trzeba płacić na ulepszanie miast, jeżeli tych miast będzie się miało dużo i po prostu w kwestii opłacalności nie będzie miało to sensu. No, zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Niedługo pewnie karty będą odkryte. Podejrzewam, że w momencie roadmapy na przyszły rok, czyli gdzieś tam w okolicach grudnia. Influ Race, czyli walka o wpływy. Tutaj też szykują się zmiany. Nie mam informacji kiedy, ale podejrzewam, że szybciej niż później. Na pewno, znaczy podejrzewam, że jeszcze w tym roku, być może przed sezonem czwartym, doczekamy się tego, że Influ Race'y teraz, jak przeszły na to, że mamy cztery jednego dnia, tak w dalszym ciągu będą cztery jednego dnia, ale dwa influ w jednym momencie, tak? Czyli powiedzmy Jesieniowiecznia i Wiatrochron będą miały Influ Race o godzinie dwudziestej, tak aby ludzie rozeszli się po terenach i mogli podjąć decyzję, gdzie i o co chcą walczyć. Do momentu, jak gracze będą na serwerach, na pewno będzie to bardzo fajne wyjście. Zobaczymy, jak się zadzieje, gdy będą te takie klasyczne odpływy wakacyjne graczy z gry, czy to będzie miało ręce i nogi, czy po prostu ludzie nie będą się mijali i nie będą podejmowali żadnej walki. Do tego, jeżeli chodzi o, samo, o same wpływy, jak i generalnie zasady respa, czyli pojawiania się na namiotach w grze. Podobno tutaj też coś ma się zmienić. Umówmy się, jest to dosyć uciążliwe, gdy przy walce o wpływy mamy milion namiotów, których nie można zniszczyć i gracze po prostu respią się w ekstremalnie szybkim tempie, ciężko jest cokolwiek przepchnąć, a wiadomo, jeżeli się tak respią, no to ten, ten czas, który spędzamy w jednym miejscu, jest bardzo, bardzo długi. Po prostu źle to działa, powinno być nieco inaczej. I z tych najważniejszych informacji, które, którymi chciałem się z wami podzielić, to wszystko. Kłaniam się niziutko, no i widzimy się w kolejnym materiale albo na streamach na Twitchu. Cześć, cześć!